Afera Qatargate, której cień pada na lewicę romansującą z islamistami, to największy z wykrytych dotąd skandali korupcyjnych w historii Europarlamentu. Szkody dla reputacji europejskiej mogą okazać się ogromne także w skali globalnej, gdyż osłabią pozycje zachodnie w obliczu zagrożeń ze strony totalitarnych reżimów. Łapówy i upominki wciskane eurokratom wysokiego szczebla miały na celu poprawę wizerunku Kataru, zafajdanego faktem, że w trakcie budowy stadionów mundialowych zginęło tam chyba nawet piętnaście tysięcy gastarbejterów z Indii, Nepalu, Pakistanu, Bangladeszu i Sri Lanki. Katar od lat boryka się z problematycznym wizerunkiem ze względu na podwójną grę prowadzoną na arenie międzynarodowej. Utrzymuje bliskie re- relacje z Zachodem, wspierając jednocześnie terrorystów z Hamasu i Al-Kaidy. Doha nie tyle jest stolicą światowego futbolu, co terroru islamskiego w skali regionalnej.